Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu: Słonecznym z Warszawy nad morze. Powrót pociągów na trasę Ostrołęka-Chorzele. dwadzieścia pięć lat samorządu województwa mazowieckiego. Już dwudziestego czwartego czerwca na trasę wyruszą wakacyjne pociągi Kolei Mazowieckich Słoneczny do Ustki oraz Słoneczny Bis do Gdyni. W ubiegłym roku z letnich połączeń K M-ki skorzystało ponad sto jeden tysięcy podróżnych.
Słoneczny będzie kursował na trasie Warszawa-Ustka-Warszawa przez siedem dni w tygodniu, zatrzymując się w sześciu miastach na Mazowszu. Stacje Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Legionowo, Nowy Dwór Mazowiecki, Nasielsk, Ciechanów i Mława Miasto. Dwóch w województwie warmińsko-mazurskim, stacje Działdowo i Ława, a także dziesięciu na Pomorzu. Probuty, Malbork, Tczew, Gdańsk Główny, Gdańsk Wrzeszcz, Gdańsk Oliwa, Sopot, Gdynia Główna, Wejherowo, Lębork, Słupsk i Ustka. Do flagowego letniego połączenia, podobnie jak w ubiegłym roku, dołączy Słoneczny Bis na relacji Warszawa-Gdynia. Będzie można nim pojechać w soboty, niedzielę i święta.
Już po raz siedemnasty uruchamiamy połączenie, które my nazywamy pociągiem słonecznym, w skrócie słoneczny, i chodzi tutaj o takie połączenia w okresie wakacyjnym, jak też w okresie weekendu i świąt. Jedno z tych połączeń będzie do Ustki, a drugie do Trójmiasta. No w efekcie mieszkańcy Mazowsza, głównie aglomeracji warszawskiej, ale nie tylko, będą mogli dojechać, myślę, że w dobrych, przyzwoitych, komfortowych warunkach, klimatyzowanymi pociągami do, <clears throat> nad nasze polskie, polskie morze.
Słoneczny będzie kursował siedem dni w tygodniu. Wyruszy ze stacji Warszawa Zachodnia, a w dniach dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego czerwca oraz trzeciego września rozpocznie trasę z Warszawy Centralnej. Podróż do Ustki będzie trwała około sześciu godzin. Natomiast w cztery godziny podróżni dotrą do Trójmiasta Słonecznym Bis, dostępnym w soboty, niedzielę i święta.
Pięć i pół godziny z Warszawy do Ustki to jest bardzo dobry czas. Pociąg jest piętrowy, takich pociągów nikt inny w Polsce nie posiada. To są jedyne pociągi, klimatyzowany, jedzie z prędkością stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Podobnie jak w zeszłym roku, za bilet normalny w jedną stronę z Warszawy do Ustki zapłacimy tylko siedemdziesiąt pięć złotych, a do Trójmiasta sześćdziesiąt złotych. Dodatkowo oferta na trasę Słupsk-Ustka zostanie przedłużona o odcinek Słupsk-Gdynia. Minimalna cena normalnego biletu dla tej relacji wyniesie siedem złotych, a maksymalna dla całej relacji Gdynia-Ustka dwadzieścia siedem złotych.
Cena też jest przyzwoita, no bo bilet normalny kosztuje do Ustki z Warszawy tylko siedemdziesiąt pięć złotych, a wiadomo, że Czy emeryci powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia, czy studenci, uczniowie, wszyscy jeżdżą już na swoich zniżkach. Zapraszam wszystkich do pierwszego pociągu dwudziestego czwartego około godziny szóstej. Osobiście będę nim jechał. Będą atrakcje, nagrody. To zakończymy to we wrześniu, także długie lato przed nami.
Sprzedaż biletów rozpocznie się osiemnastego czerwca. Więcej informacji mogą Państwo znaleźć na stronie internetowej sloneczny kropka mazowieckie kropka com kropka p l.
A skoro przy kolejach mazowieckich jesteśmy, od jedenastego czerwca po blisko dwudziestu pięciu latach na odcinku Ostrołęka-Chorzele znów kursują pociągi. Decyzją Zarządu Województwa Mazowieckiego inwestycje udało się zrealizować dzięki środkom unijnym.
Stało się to dzięki, proszę Państwa, dobrej współpracy między samorządem województwa mazowieckiego i też e, spółką Polskie Koleje Państwowe, Polskie Linie Kolejowe. Proszę Państwa, to jest jeden z największych projektów zrealizowanych w ostatnim okresie przy wsparciu środków europejskich. Koszt tej rewitalizacji to jest ponad czterysta milionów złotych, z czego dwieście milionów blisko pochodzi z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego i w ramach właśnie polityki spójności Unii Europejskiej przywracamy te połączenia kolejowe.
Na trasę Ostrołęka-Chorzele wyruszyło w sumie osiem par połączeń, z których siedem kursuje od poniedziałku do niedzieli, a jedno od poniedziałku do piątku oraz w niedzielę. Cena biletu normalnego jest bardzo przystępna.
Jednorazowy bilet normalny będzie kosztował cztery złote dwadzieścia groszy. Oczywiście obowiązują też wszystkie ulgi ustawowe i handlowe, a bilet miesięczny będzie kosztował tylko czterdzieści dziewięć złotych i ta oferta promocyjna będzie trwała do końca tego roku.
To jest kolejne okno na świat dla Ostrołęki. Myślę, że jako Ostrołęczanie, jako mieszkańcy tego regionu będziemy z tej linii korzystać. Młodzież lubi Olsztyn, lubi Uniwersytet Warmińsko-Mazurski. Myślę, że to im ułatwi nawet decyzję wyboru studiów, jeżeli chcą studiować poza Ostrołęką. Myślę też, że daje to możliwości współpracy między naszymi regionami, może jakiejś wymiany, może jakichś pomysłów. Także myślę, że ta linia trzydzieści pięć, która w dniu dzisiejszym wznawia ruch, będzie dla nas wielkim, pozytywnym, takim plusem.
To nie jedyne reaktywowane połączenie na Mazowszu. Już w drugim roku działalności spółki zostało przywrócone kursowanie pociągów na linii Nasielsk-Sierpc. Przywrócono też połączenie kolejowe między Radomiem a Drzewicą, Kutnem a Płockiem oraz z Warszawy do Góry Kalwarii.
Tysiące przedsięwzięć i inwestycji, ogromne zmiany w każdym zakątku regionu, dynamiczny rozwój mazowieckich miast i wsi, a także poprawa jakości życia mieszkańców Mazowsza to tylko nieliczne z celów, jakie samorząd województwa mazowieckiego osiągnął w trakcie dwudziestu pięciu lat istnienia.
Dokładnie piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku Sejm Rzeczpospolitej przyjął ustawę o samorządzie województwa. Zmieniła ona podział terytorialny kraju, zmniejszając liczbę województw z czterdziestu dziewięciu do szesnastu. Od tego czasu na Mazowszu bardzo dużo się zmieniło. Głównie przez wzrost nakładów inwestycyjnych, które w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku wynosiły dziewięćdziesiąt trzy miliony złotych. W roku dwa tysiące dwudziestym trzecim to już kwota przekraczająca dwa miliardy złotych.
Proszę Państwa, dzisiaj w tym dniu jubileuszu dwudziestopięciolecia, gdyby mnie zapytano, co jest dla mnie najważniejsze, to jest to, że udało się zbudować autentyczną wspólnotę. dwadzieścia pięć lat temu powstały województwa jako pewien zlepek dawnych małych województw, albo całych, albo części tych województw. Przez te dwadzieścia pięć lat zbudowaliśmy Mazowsze, które razem budujemy, razem rozwijamy. Oczywiście w tym czasie Mazowsze też przeszło niesamowitą drogę awansu cywilizacyjnego, tak mogę powiedzieć, we wszystkich właściwie sferach życia. W budżecie, który realizujemy, w wielu programach wsparcia, realizujemy te zasady solidarności, samorządności, współpracy, pomocniczości i jesteśmy jedną wielką mazowiecką rodziną.
Mimo wielu problemów o skali światowej, jak na przykład pandemia COVID dziewiętnaście czy wojna w Ukrainie, Mazowsze jest liderem ekonomicznym i naukowo-gospodarczym, wytwarzającym blisko jedną czwartą P K B Polski.
Na pewno jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o skalę inwestycji, jeżeli chodzi o rozwój naszych instytucji kultury, rozwój naszych, naszych szpitali, jeżeli chodzi o budowę, budowę dróg, ale także jesteśmy liderem i to tutaj takim, powiedziałbym, absolutnym liderem, jeżeli chodzi o wsparcie dla innych samorządów, czyli dla gmin i powiatów. W tym roku to jest prawie osiemset milionów złotych, w tej kadencji już do tej pory prawie dwa miliardy złotych wsparcia dla przedsięwzięć realizowanych przez, przez inne samorządy na terenie całego województwa.
W trakcie dwudziestu pięciu lat zrealizowano setki projektów, jak powołanie spółki Koleje Mazowieckie, które rocznie przewożą około siedemdziesięciu milionów pasażerów, budowa S O R-u w Radomiu, szpitala w Ostrołęce czy Siedleckiego Ośrodka Onkologii. Powstały także liczne obiekty kultury i muzea, a wiele zabytków odzyskało swój dawny blask, na przykład mury Zamku Książąt Mazowieckich w Ciechanowie. Dzięki tym działaniom dziś Mazowsze postrzegane jest jako najbogatszy i najbardziej konkurencyjny region w kraju. Obecnie mieszka tu blisko pięć i pół miliona osób.
Muzeum Wsi Radomskiej wzbogaci swoją kolekcję o nowe, cenne eksponaty. Pomógł samorząd województwa.
Samorząd województwa prowadzi trzydzieści instytucji kultury na Mazowszu o bardzo różnorodnej i bogatej ofercie, z której na pewno warto skorzystać, szczególnie w okresie letnim.
To nie tylko kwestia Zespołu Pieśni i Tańca Mazowsza, ale Muzeum Sportu, jak Państwo wiecie, jest prowadzone też tylko i wyłącznie przez samorząd województwa mazowieckiego, jak również Muzeum Kolejnictwa, Szanowni Państwo, gdzie mamy od wielu, wielu lat bardzo duże problemy, żeby uzyskać w ogóle jakiekolwiek pieniądze od ministra. Też jest finansowane w stu procentach dzisiaj przez samorząd województwa mazowieckiego i wiele, wiele tego typu inwesty-, instytucji.
Marszałkowską placówką jest również Muzeum Wsi Radomskiej.
Oczywiście staramy się również uatrakcyjnić skansen dla naszych turystów, bo dzisiaj ten skansen to nie tylko etnografia, nie tylko zabytki, nie tylko tradycja, ale również chcemy, aby to był dobry produkt turystyczny, aby jeszcze bardziej go urozmaicić i dostosować do tego, aby turysta chciał do nas wracać. Obserwujemy to, że wielu turystów faktycznie powraca do naszego muzeum. Dzisiaj możemy powiedzieć, że rok dwa tysiące dwudziesty drugi zamknęliśmy liczbą ponad sześćdziesięciu tysięcy zwiedzających.
Żeby uatrakcyjnić ofertę dla zwiedzających, w tym roku muzeum we współpracy z samorządem Mazowsza rozpocznie budowę i renowację istniejących budynków.
Mamy wielkie plany przede wszystkim. Mamy plany, my chcemy pozyskać kolejne, kolejne nieruchomości, chcemy wybudować nowy biurowiec, który będzie również posiadał i przestrzeń magazynową, i bibliotekę, archiwum. Chcemy, aby w dworze z Brzeziec była dworska ekspozycja, a w, w czworakach dworskich chcemy Państwu zaprezentować te dwieście pięćdziesiąt zegarów szwarcwaldzkich, które również, myślę, przypadną Państwu do gustu. Jeżeli chodzi o inne nasze eksponaty, to również pragnę Państwa poinformować, iż poszerzamy naszą wystawę maszyn rolniczych. Kupujemy różne wyposażenie, właśnie myśląc o rozbudowie naszego skansenu, aby to nasze małe miasteczko miało du- duży, wszechstronny zakres.
Muzeum można zwiedzać od poniedziałku do piątku w godzinach od dziewiątej do siedemnastej, a w weekendy od dziesiątej do osiemnastej.
Już po raz szesnasty w ramach konkursu o laur marszałka województwa mazowieckiego jury nagrodziło najlepsze regionalne produkty oraz fotografie kulinarne roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Produkty regionalne, wytwarzane zgodnie z tradycją i przekazywaną nierzadko z pokolenia na pokolenie recepturą, cieszą się coraz większą popularnością. Konsumenci przykładają dużą wagę do jakości kupowanych produktów, a Mazowsze może pochwalić się wyrobami zdrowymi, ekologicznymi i z dobrym składem. To z myślą o nich samorząd województwa organizuje konkurs o laur marszałka województwa mazowieckiego.
Od szesnastu lat już kultywujemy i wspieramy rozwój małej produkcji, lokalnej produkcji, produktów tradycyjnych, produktów regionalnych, wywodzących się często ze starych przepisów. Promujemy te produkty i Muszę powiedzieć z, z pewnym nawet zaskoczeniem, że czasami takie produkty odnoszą sukces nie tylko na mazowieckim rynku, ale na polskim, a nawet są sukcesy międzynarodowe. Więc to jest sposób na promocję polskiej żywności, polskiego rolnictwa, polskiej tej przestrzeni również poza dużymi ośrodkami miejskimi.
Jest to konkurs przede wszystkim dla producentów zdrowej, dobrej, mazowieckiej, lokalnej żywności. Tu są przedstawiane w tym konkursie produkty z bardzo szerokiej palety, bo są to nalewki, są to, są to ciasta, są to, są to produkty zwierzęce, roślinne, no wszelaka, wszelaka naprawdę z tych produktów rolniczych ogromna, ogromna paleta.
Spośród ponad stu produktów wybrano dwadzieścia cztery najlepsze przysmaki w dwunastu kategoriach.
W tym roku jeżyny za Jerkoniakiem uzyskały aplauz od kapituły, która zasiada w Laurze Marszałka, także w tym roku są to jeżyny za Jerkoniakiem, w poprzednich latach były inne produkty.
Produkt, który tu wystawiłyśmy do konkursu, był to mazowiecki chlebek z czarnuszką, pieczony na zakwasie metodą tradycyjną. Chlebek ten promuje nasze koło gospodyń od czterdziestu dziewięciu lat na różnych dożynkach, festiwalach, konkursach, w promocji gminy.
W regionie nie brakuje też uzdolnionych pasjonatów fotografii, dla których inspiracją są specjały mazowieckiej kuchni. W mazowieckim konkursie fotografii kulinarnej nagrodzono dwadzieścia jeden prac spośród blisko dwustu nadesłanych, a siedem zostało wyróżnionych.
Mazopikniki to cykl plenerowych imprez rodzinnych. To nie tylko świetna zabawa, ale też edukacja, profilaktyka zdrowotna i promocja walorów turystycznych Mazowsza. Sprawdziliśmy, jak bawili się mieszkańcy Stanisławowa w powiecie mińskim.
Pikniki to są z nami już od dwa tysiące dziewiętnastego roku i przede wszystkim mają na celu edukację, zabawę i wzajemne poznawanie się mieszkańców Mazowsza i oferty mazowieckiej, zarówno turystycznej, ale pamiętajmy, że Mazopikniki to również wyspa zdrowia, gdzie można wykonać podstawowe badania, czyli, e, zbadać cholesterol, e, zbadać ciśnienie, ale również można się spotkać z dietetykiem czy z psychologiem. Dlatego też wszystkich zachęcam do tego, żeby taki Mazopiknik odwiedzić.
To doskonała okazja dla lokalnych wystawców do prezentowania swoich wyrobów.
Przyjechałem tu z olejem rzepakowym Kesslera, wszędzie właśnie z Urzędem Marszałkowskim jeździmy. Także no, sądzę, że ja to bardzo dużo korzystam z tego. No, jestem wdzięczny. Dziękuję.
Piknik to także rewelacyjna okazja do zaprezentowania oferty turystycznej poszczególnych gmin województwa mazowieckiego.
Zapraszamy do odwiedzania naszych jednostek, które znajdują się w Warszawie i w Sochaczewie.
Zapraszamy do zobaczenia jedynego parowozu wąskotorowego na Mazowszu, który posiadamy w Sochaczewie, a także zapraszamy do odwiedzenia naszego stoiska na każdym z Mazopikników, który organizuje Urząd Marszałkowski Województwa Mazowieckiego.
Serdecznie zapraszamy właśnie do naszych agroturystyk. Praktycznie w co drugiej gminie taka agroturystyka funkcjonuje. W większości tych miejsc można przenocować, e, można sobie e, zamówić kilka noclegów i zarówno odpoczywać na miejscu, jak też robić objazdy po okolicy, a jest co zwiedzać, jest to bardzo zielony teren.
Na następny Mazopiknik zapraszamy Państwa już siedemnastego czerwca do Szydłowca na teren Szydłowieckiego Zalewu od strony ulicy Folwarcznej.
O kolejnych Mazopiknikach, które będą się odbywać przez całe lato, oczywiście będziemy Państwa informować. A w programie widzimy się tradycyjnie za tydzień. Do zobaczenia!